Cześć, witajcie z tej strony, znowu ja, Złoty Klocz, a dzisiaj witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj odcinek z kolejnym kolegą, czyli tutaj e, pan Gryzdol. O, już mnie zaprosił, to już wpisujemy P, A, C, C, E, P, T i wpisujemy jego nick. Poczekajcie chwilę, takie sprawy organizacyjne. Gry, Z, D, O, L. Okej. To no wchodź. No wchodź. O, dobra, jest. Gram dzisiaj z... Już dzisiaj nie z saperem, bo saper nie mógł. Sprawdźmy, czy jest. Gdzieś tu pewnie jest. O. E, on... E, z tym oto panem pierwszy raz nagrywam film. O, dobra. Jak widzicie, już tutaj pisze on to. Zobaczymy w ogóle, kto jest bardziej ogarnięty w to. Bo widzę, że on wie, o co tutaj chodzi. Myślę, że widzę, że grał coś. I słuchajcie. E, jest taka sprawa, ma tylko nie wiem, czy się do, te, do tej zbrodni dopuścić. Albo nie, dobra, bo wiecie, dzisiaj nie gramy na challenge, po prostu tak sobie gramy. Chyba że on jakiś challenge wymyślił, ja po prostu gram takie luźne gierki. Bo po prostu nawet nie ustaliliśmy, w jaki challenge byśmy grali, więc... Hej, pa. Ha. Ciup. Kurde, ma. Coś tu nie pykło. <laughs> Ja widzę. Mm. No taka sytuacja. Co? <laughs> Okej. Ja nie mówię, że to coś złego. Zagraj podobnie. Zagraj ponownie, no halo, gość. O, dobra. Z saperem było łatwiej, bo z saperem przez Discorda trochę było. Tutaj trzeba się posługiwać przez telefon jakoś, ale dajemy radę na razie. Odcinek będzie trwał jak zawsze dwadzieścia minut, bo dłużej nie mogę. Znaczy nie to, że nie mogę, ale po prostu dwójki się trudno gra, zwłaszcza z takim, z takim gościem, z którym nie mogę się za bardzo komunikować. Jakoś się tam umówiliśmy.
W ogóle powiem wam taką ciekawą... Poczekajcie. Powiem wam taką ciekawostkę. Miałem z nim nagrać już dwa tygodnie temu, ale padło tak, że po prostu nie miałem jak się z nim skomunikować, więc nagrywałem z Saperem, ale Saper dzisiaj nie może, więc dzisiaj on ma swoje kilkadziesiąt minut. E, no. Masz tutaj swoje kilkadziesiąt minut, więc możesz się... Znaczy kilkadziesiąt sekund w sumie, albo nawet kilkaset sekund. Nie wiem, ile trwa dwadzieścia minut. E, ogólnie to... Ogólnie to poczekaj, ja może polecę ich. Dobra, wybombiłem im łóżko. Dobra. Dobra, może go wybombi. Kurde, prawie bym wybombił cały team. Widzisz gry... <laughs> Znaczy gry... Dobra, będę po prostu mówił do niego on. Widzisz, jak ja tu gram? Ja tu normalnie ich ogrywam. Wszystkich. Ty tu łóżko, ty tu łóżkiem się zajmujesz, a ja niszczę łóżka innym. A w ogóle nie powiedziałem wam czegoś, nie wiem czy widzicie, ale mam taki teksturpak inny. Ostatnio sobie ściągnąłem jakiś teksturpak od jakiegoś youtubera. O fuck. Mhm. Jestem ciekawy, czy ten gość co tu jest. Siema. Nie widzieliście nic, co nie? Kurczę, coś mi telefon upadł. Poczekajcie. W ogóle dzisiaj nagrywam znowu nie w swoim pokoju. O, dzięks. Dzięks, ty to jesteś gość. Oczywiście, Saper, ja do ciebie nic nie mam, co nie? <laughs> Ale ty, jak z tobą grałem poza odcinkami, to tam żelaza mi nie dawałeś tak łatwo. Udało ci się, Gryzdol? O, <gasps> Gryzdol zrobił pierwszego T N T Jumpa. Na tym odcinku oczywiście, bo ja nie wiem jak tam... <gasps> No, null damage dostałem, nul, nul. Jesteś tu? Dobra, jesteś tu. Ty, w ogóle co chwilę komuś łóżko niszczą. To może...
Fortnite إلى بابجي.
باباجي.
Kurde, bym zniszczył czerwony łóżko. Dobra, uspokoić się, <laughs> uspokoić się. To jest tylko gra. Co nie? Czy tak naprawdę to życie jest <laughs> grą, a to jest prawdziwe życie? Nie wiem, dobra, i nie chcę wiedzieć. Zabiłem byka, cóż to dla mnie byk. O fuck, o fuck, o fuck. A ja polecę do nich, póki ich tam nie ma. Kurde no. Czemu to są lagi? Ja rozumiem, jestem w pokoju. Wiecie, co ten dźwięk oznacza? Jestem w pokoju prawie bez nul internet. Hmm. Nie wiem, czy mi się coś opłaca, on już nie żyje. Hmm. Ktoś tu się dostał. Zrobiłem to, bo nie miałem co robić, a po drugie, on już na mnie czeka. Ej, what the... Ej, o dobra. Ja tam przez przypadek wyszłem, co nie? <gasps> Kaczuszki, kaczuszki, kaczuszki. W ogóle to on ma skina Steve'a, a ja mam <laughs> skina Alex. O, tutaj jest. A nie, to nie on. Tutaj jest, a nie. Zgubiłem go. O, tu jest. <laughs> Jesteśmy niebiescy. Pewnie znowu napiszę, że on bad, więc ja będę musiał napisać ok. Więc już sobie najlepiej uszykuję. W ogóle nie wiedziałem, znaczy jak to nie wiedziałem, no ogólnie to widzę, dopiero teraz zauważyłem, że na, tutaj jest napis, że Coxcraft ma serwer na Discordzie, dobra, nieważne. <clears throat> O, widzicie, on ma Steve'a, ja mam <laughs> Alex. Buduj łóżko, dasz radę, bo budowniczy zawsze da radę, zapamiętaj to. Bo budowniczy zawsze da radę. <laughs> Dobra, kupujemy najważniejsze rzeczy, czyli to, to i to.
Co jest? Co jest? Kurde. O, nie wiem. Ja nie wiem, co się dzieje. Co jest w ogóle, jaki ten teksturpak ma skrzynię? Czy to po prostu taki lag jest? Bo ten teksturpak mój nigdy nie miał takich skrzyni. Patrzcie. Nie, taka dziwna jakby... Nie skomentuję tego inaczej. Aha. Zauważyłem, że mogłem iść na zielonych, których już chyba... A nie, są zieloni. No kurde, no. O, on też umarł. Dobrze wiedzieć, że sam nie umieram. Włożył tam coś? Nie, myślałem. Dobra, słuchajcie, idę na zielonych. Ty też tutaj patrz, jak to oglądasz, a pewnie będziesz oglądał. Bo jak z twoim udziałem, to... <laughs> Co jest? Czemu ja tu nie mogę po położyć? O, tutaj mogę. Mm. Mogło... Myślałem, że zieloni stracili łóżko. Mhm. Teraz sobie środeczkiem polecę, do zielonych może najlepiej. O, widzisz? Widzisz, Gryzdol? Zrobiłem to. <laughs> Śmiech, śmiech demoniczny, a raczej taki udaje. Zniszczyłem łóżko, zabiłem jednego. Czy to będzie win? Nie. Co ty? Mm, mm, mm. Ja tego nie lubię. Ja nigdy nie obudowywać łóżka. No, ja nigdy nie... Ciekawe, jak to wygląda z jego perspektywy. Pewnie śmiesznie. Bo widzi, że gra z takim youtuberem trochę do, do dupy. <laughs> Pum! Rzucę do czerwonych, bo miałem iść do czerwonych, bo oni praktycznie zostali obok nas tacy jedni jak jakby gdyby nigdy, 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 puch, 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 nigdy, nigdy nic. Mm. Tak nie wolno. Jakby nigdy, nigdy, nigdy. O, Gryzdol już do nich idzie. Pewnie i tak się nie uda, ale... No poczekaj na mnie, ja chcę im to łóżko zniszczyć. No poczekaj na mnie, ja chcę im to łóżko zniszczyć. Proszę, no. Gryzdol. Bo się wkurzę. <gasps> Jesteśmy w dupcie, <laughs> bo zobaczyłem, czym obudowali łóżko. Mhm. Wybombiłem całą populację. Ej, rozumiecie, to wybombiłem całą populację zielonych. I się nawet cieszę, ale teraz nie mam jak wrócić. Już w sumie, bo ja chciałem sobie pozbierać emeraldów, kupić perłę, ale chyba nie mam... Ktoś tu zostawił dwa kamienne miecze, coś, coś to za zdzierstwo w biały dzień. No ja, ja teraz nie wrócę tam. Please, dobuduj się, zanim mnie dostaną. Pitole, szybko! Please! Dzięks! Dzięks! Jesteś moim zbawcą! <laughs> Coś tu chyba jednak pykło. E, kupuję teraz perłę, w ogóle ten teksturpak ma takie perły, więc może, może się kiedyś z tym teksturpakiem już widzieliście. A ja lecę zrobić coś, co jest praktycznie niemożliwe. Czyli wybombić tamtych oto knypków. Może się da. Nie mów... Aha, zostaliśmy praktycznie tylko my i oni. Czemu nic? Hmm, wiecie, co by się przydało?
Jezożwierz by się przydał. Jeżożwierz. Ej, ten w ogóle jeden stoi w miejscu w ogóle. Stoi w miejscu i się lampi. No. Bądź bohaterem. <laughs> No to już żeś uratował. No to żeś zrobił. Brawo. A, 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 a. O, zniszczył im. Ty, myślałem, że on zginął. Od razu przy... No, muszę tutaj kogoś chyba ewidentnie pochwalić. Bo zrobił nam gierkę, no. I serio, bo zostaliśmy tylko my. Jeden, ten jeden Piotrek, który się nie rusza, jest u czerwo... I to... A nie, Piotrek się chyba... Nie, gdzie jest Piotrek? Piotrek zniknął. O, jest Piotrek. Jej. Kto nam został? Jeden kaszojad bez łóżka. No tak, o, a nie. No widzicie, on się nazywa kaszojad. Będzie S. Tak, nie umiem pisać na klawiaturze. Idę na ostatniego jakby co. O, widzę go. Biega se. I myśli, że to go, że bieganie go uratuje. On jest diaksowy. Serio, ja... No to, to tak nie miała... Ewakuacja. Wszyscy są proszeni do punktu wyjścia. Ewakuacja. Wszyscy proszeni są do punktu wyjścia. Tak, wiem, wystarczy go zabić, ale trzeba się najpierw wystakować chyba, co? A nie myśleć, że on się sam zabije. Czemu to jest tego tak mało? On to musiał być chyba. Ile T N T? Szkoda tylko, że nie tak dużo fireballi, bo mógłbym w niego rzucać wszystkim, co popadnie. Dobra, stać mnie najwię- na więcej. W... Naprawdę i w przenośni. No słuchaj, to może być nasza ostatnia runda. Panie Gryzdol. Jest. On tam, na, nasz Gryzdolik tam jest. Znaczy... Nie, to jest. O, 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 o. Jak ja jestem głupi, no ja nie wierzę, no.
Tak, myślę, że samymi T N T go... Dobra, całymi T N T może i nie zrobię nam winka, ale... Chociaż próbowałem. On też chyba nie dał rady, a szkoda. Ale Kaszojadzie, pamiętaj. My jesteśmy jak słonie. Zawsze zapamiętujemy. Aha. Ale się pośmiałem. Wiem, że z tym drewnianym mieczykiem nic nie zdołam, ale on do nas idzie, więc muszę jakkolwiek nawet bronić naszą bazę. Nie, nie napiszę tego, bo normalnie nerwy już sobie na nim chyba tracę. Jedyne co jest, no to można go zrzucić na... nad przepaścią. To jest moim zdaniem jedyne wytłumaczenie tego, jak go zabić, ale potrzebne są fireballki tutaj, no bez fireballków nie ma szans. Hmm, T N T? Czy się aż tak mocno przydadzą? Myślę, że i tak się przydadzą. W sumie to też się może przydać. Dobra, słuchajcie, jesteśmy blisko, żeby go wykończyć. A przynajmniej blisko, żeby siebie wykończyć. On tam jest? Nie, to jest mój, to jest mój teammate. To jest skok życia na serio. Jej, udało mi się. Dobra, zbieramy emy, emy, żeby go jakoś jeszcze wybombić. Tak szczerze nie wiem, co by się przydało. Coś... Albo coś diaksowe, albo jakaś perełka, bo to jest jedyne, co może mnie z tej opresji jakoś... Został zepchnięty w otchłań przez kaszojad. To on ma na imię Kaszojad, no. Będziemy na niego mówić Kaszojad. Ej. Masz. Masz dwa emy. Dobra, i perełka. No kup sobie coś za to, no halo, no. Myślisz, że to takie fajne jest, że ja ci coś daję, a ty nic z tym <laughs> nie, no żartuję, no. A nie, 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 nie. On ma diaksowe rzeczy, co nie, on jest spocony jakiś, spocony maciuś. Ty, jaki ja mam pomysł, patrz tam. <sighs> Fajnie, tylko że to mi nic nie pomogło.
No nie, no teraz już. Uuu. Uuu. Masz tego więcej? <laughs> Nie, on chyba tego nie ma więcej. Kidosek, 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 kido... Nie wiedziałem, co robię. Kidosek lubi małe. Ej, co tu się... Dobra, jeszcze jedna runda. Honorówka, dobra. Być może ten film będzie mocno pocięty, bo... Co to? Ale mi się zda... Wiecie co, dobra, robimy tak. Będę go wkręcał teraz, że jeszcze nagrywam, ale tak naprawdę już przestanę. I dopiero teraz się o tym dowiem. Dobrze. Jeśli odcinek z tym oto panem wam się spodobał, zapraszam was na więcej. Ja jeszcze jedną rundeczkę z nim rozegram i powiem, że muszę kończyć. No to co? Narka!